Cześć, to jest moja ostatnia stylizacja. Zacznę może od łańcuszka. Powiem, muszę mówić niestety bardzo szybko, gdyż baterie mi odmawiały ciągle posłuszeństwa. Łańcuszek przepiękny na takich skórzanych paseczkach z blancikami i cyrkoniami. Przepiękny z firmy Diva. Kupiłam chyba dwa lata temu. Również złote, złotą nitkę ma sweterek zakupiony na wyprzedaży z firmy Reserved. Również bardzo połyskuje, gdyż ma jeszcze srebrne cekinki oprócz tego złotego, złotej nitki. Jest w kolorze beżowo-czarnym, jak widać. Spodnie się nie zmieniły. Aha, i on jest w takim rozmiarze over, oversize, ale bardzo mi się podoba, troszeczkę tył ma dłuższy, jak widać. Spodnie się nie zmieniły, spodnie to jest C and A i buty również botki. Także wygląda tak mój trzeci zestaw. Dajcie znać, który Wam się najbardziej podobał i powiedzcie, jeszcze chciałabym się dowiedzieć, abyście mi powiedziały, jakie Wy macie pomysły na umilenie Wam walentynkowego wieczoru, bo myślałam o tym, żeby coś upiec pysznego dla mojego męża. Dajcie znać, może Wy macie jakieś pomysły, może jakieś pyszne muffinki czekoladowe. Pozdrawiam Was serdecznie, może macie jakiś przepis i dajcie mi znać jaki. Pozdrawiam i do zobaczenia.